Dobry, witam wszystkich. Dzisiaj gramy sobie w Banana Eats. Zasubskrybujcie i zalajkujcie kanał. I teraz już gramy. Okej, tak się kucało. Okej. Tutaj jest kod potrzebny, to idziemy. O, tort, tort, tort. Tort gdzieś trzeba było dać. Tutaj? Nie, tutaj jest to. Nikogo nie ma? Nie. Jest tutaj tort. A gdzie się stawia tort? Nie wiem, może tam? Kolejny kawałek tortu, ale gdzie się stawia tort? Lo, banana, banana. O kurczaku. Tutaj da się przejść. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, dobra. Tam jest, tam jest. Uciekam, uciekam, uciekam. O nie. Chyba jest dobre. Nie mam pojęcia, jak jest. Jest niebezpiecznie. On tu był, on tu był. O kurde. O kurde. Tam poszedł, to ja idę tam. Nie ma szans. O kurde. Jest tutaj niebezpiecznie. Okej. Okay. Zostawcie lajka i suba. Z tej, no, w sumie, już to mówiłem, ale nieważne. Dobra, <laughs> siedzimy w tej szafie. Chyba już jest bezpiecznie, co nie? Otworzyłem drzwi. Tutaj jest wyjście. Czy to jest zrobione? Za dziesięć sekund się otwiera wyjście. To tutaj. To kites. Dobra, udało mi się uciec. Zobaczymy, czy w następnej rundzie będę banana, czy znów człowiekiem. Widzimy się w kolejnej rundzie.
Dobra, już jesteśmy. I nie jesteśmy bananem. Więc lecimy. Tutaj już jest pierwsza, nie można jeszcze. No chyba, że będę. Może to się zmienia po czasie. Nie mam pojęcia. Aha. Banana wyszedł. No to mega. Dobra, już jesteśmy w kolejnej rundzie. I znów chyba nie jestem bananem, więc lecimy. Mapa Backrooms się nazywa. Albo jakoś tak podobnie. Banana is here. trzy, sześć, pięć. To tam idę. Trochę się nie odzywam, ale próbuję zapamiętać ten kod trzy, sześć, pięć. Okej. O, o, o! Dobra, zrobione. Dobra, już się będę odzywał bardziej. Banana tam chyba idzie. To banan. O kurde. E.
Co jest? Halo, dobra, już wróciłem. Wywaliło mi internet jak coś. I dlatego już jestem. I gramy sobie. Czekamy na, aż będzie kolejna runda. No i, no i czekamy. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, już jestem. Jesteśmy w rundzie. I gramy. Okej, tutaj trzeba parcy. Gites, tutaj kolejne. Parcy. Gites. I gramy. Lecimy dalej. Tutaj klikam. Gites. Lecę, lecę. Okej. Dobra. Ktoś tutaj ewidentnie nie chciał, żebyśmy to przeszli. On tutaj idzie, on tutaj idzie. Okej. Lecimy, lecimy. Dobra, idę tutaj. Dwa, jeden, cztery.
Okej, okej. Zrobione. Widzę. Tutaj. Okej. Okej, exit. Open. Tutaj. Tutaj jest o, exit. Dobra. Oby nie przyszedł tutaj. Dobra, udało się. Udało się. Dobrze, udało się. Dobra. Już jesteśmy. I widzę, że to jest kompletnie inna tryb. To jest tryb infection. To nie jest, że ucieczka, tylko infection. Nie wiem, co robi tutaj to. Raczej nic. Jeśli banan nie ugryzie, będę też bananem. Okej. Lecimy. Uważamy na bananów. Nie ma co tego robić. Okej, okej. Okej, tutaj się ukryję. Okej, idą, idą, idą. Oby mnie nie zauważyli. Chyba mnie nie zauważyli. Nie wiem, czy chcę wychodzić z tej szafy. O kurde.
Ten banan kampi przy wyjściu, ale to nie tak się przed... wygrywa. Dobra, trochę nudno będzie. Idę. Tylko my żyjemy. Tylko nie banany. Co on tam robi, ten banan? Ja tam nie idę, nie ma szans. Idziemy. Nie ma. O, ktoś jest. O nie. O no. O. Dzięki, odgoniła. Odgoniło. O. Po co ona to robiła? Nie zauważył mnie. <laughs> Tutaj idziemy. Uff. Tutaj naprawdę trzeba uważać. Dobra, już jest kolejna runda. Jest normalna escape gra, więc nie będzie żadnych infection. Ciasto, ciasto. Cyk. Jest i banan tak szybko. Ona tutaj mi zaciągnęła tego. Okej. Chyba go nie ma.
Dobra, w szafie będę i tutaj będę. Dobra, dobra, dobra. Okej. Lecimy. Tutaj jest banan. Tam są dwa kawałki ciasta. O wow. Okej, raz mnie ugryzł. Oby się udało.
Dobra, udało się. Dobra, udało się. Uff. Okej, no dobra, to jest koniec. Dajcie lajka i subskrypcję. Widzimy się w następnym odcinku. No i do widzenia.